Witajcie ludzie, z tej strony Zdzichu, a my znowu gramy w Assassin's Creed'a.
Dzień dobry. Da.
Dzisiaj spróbujemy obić komuś mordy, więc będziemy się bawić.
Czy najpierw obić mordę? Najpierw musi być.
No, obicie mordy chyba jest najłatwiejsze, więc za to się zabierzemy. Później może... O, nie wiedziałem, że tu coś jest.
O! Też nie wiedziałem.
Dobra, puść się, pobiegniesz.
Ktoś miałby to robić?
Ile do celu, nawet nie wiem. W każdym razie obicie mordy jest naprzeciwko. Górę?
Dziwne, że dres w ogóle nie kabluje, tak <clears throat> wiesz, jak się na niego wpadnie. W ogóle co ten dres robi? Czy to...
Przecież ich broni prawo H W D P. Oni nie kablują.
A no tak.
Składali, jak to Wojtas mówi, składał ślubowanie H W D P. Więc on nie będzie kablował. Już spieprzam na zaplecze. O, złapał się jakimś cudem. Pewnie celuje. Nie. Okej.
Zawróciłem w tamtą stronę.
Długo dzieliliśmy tę ziemię
I ile życia mi zabrało?
Nie rozumiecie, ja nic nie mam.
granicami. Rozlewaliśmy
W miarę.
Nie, nic nie rozumiecie, ja nic nie
krew tych, których niegdyś
Dobra.
mam.
nazywaliśmy przyjaciółmi. Wszyscy na tym ucierpieliśmy, ale
Tamtego.
Błagam, panie,
teraz,
Tego.
umieram z głodu.
teraz mamy szansę odkupić grzechy.
Potrzebuję paru groszy na jedzenie.
Co?
Moja rodzina
Szansę, by zacząć na
No, zaznacz się,
choruje. Nie
nowo.
człowieku
wspomożecie mnie paroma monetami?
Pojednajmy się z
niedorozwinięty.
Jesteś za daleko.
krzyżowcami. Niech nastanie jedność!
Okej.
Musimy być silni.
Aż ma straż, fajnie.
Musimy być odważni i musimy znaleźć odwagę, by
Pewnie ich uszy bolą.
No.
stanąć naprzeciw tych, których kiedyś zwaliśmy wrogami i
Proszę, panie, macie trochę pieniędzy?
Co to w ogóle za debile tak rzędzą?
nazwać ich przyjaciółmi. Krzyżowcy przynieśli do Jerozolimy okazję,
Nikt nie słucha.
Moja rodzina choruje.
okazję do zakończenia walk i zakończenia wojny.
Nie wspomożecie mnie paroma monetami? Nie,
Nikt go nie słucha.
Abyśmy stali się jednością, nie wolno nam ich odprawić.
proszę, nie odchodźcie, tylko parę monet, proszę.
Wiesz jak się bić.
Proszę, nie możecie mnie wspomóc, jestem
Blokada i uderzenie.
No.
biedna, chora i głodna.
Tak najlepiej po prostu.
Panie, będę cię śledził, bo muszę ci obić mordę.
O, akurat idzie w ślepą uliczkę.
Dres.
Ty, murzyński ten dres był.
On musi chyba stanąć. Co nie?
Nie musi.
No nie wiem. Bo może być tak, że jak straż zauważy, że się z nim leje. Yy...
No dobra, gdzieś pójdzie i stanie.
No bo jakby straż zauważyła, o patrz, co to idzie. Arab, Arabsy. No, bo jakby zauważyli, to bym zaraz e, dostał klepanie mordy od nich. On by se uciekł.
I ty byś musiał pięścią na miecze być.
<laughs> Możliwe. Nie, przecież mam też swój miecz.
Jesteś moim przyjacielem? Nie, to nie zaczepiaj mnie.
E, nie będę, bo cię zabiję. No idź.
Proszę, nie możecie mnie
Nie wiem, ja bym się trochę niekomfortowo czuł, jakby ktoś za mną szedł krok w krok.
Tak jak te dresy to robią.
No. Tutaj?
Czego chcesz?
Czekaj, bo...
Czego chcesz?
No weź, bo te dre...
Jesteś moim przyjacielem?
ten...
Nie, to mnie nie zaczepi.
Pod, podbiegnij. No.
No to chyba już można bijeć mu mordę.
No.
Ta?
No. Nie!
<laughs> Szedł jakiś Alfonsik z mieczykiem.
Ale on się w kółko kręci. O tutaj, pójdzie w tą alejkę, tutaj mu mordę klep.
Klepnięcie!
Trzeba dać ci nauczkę.
No.
O. Teraz, o.
No.
Kiedy ludzie się nauczą, że
Klask. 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 Możesz ty.
O.
I klask.
Próbuje mnie przed tym szaleńcem! On próbuje mnie zabić!
Klaśnie.
Zaraz ci gówno jakieś zauważy. O kurde, patrzy. Paski ci zabiera.
Mocny. <laughs> Siłacz.
Mówisz o pokoju, ale twoje słowa są puste.
<laughs>
Nie, mówię prawdę.
Strażnik się patrzy.
Czemu miałbym kłamać?
Jeszcze go zabiję.
Jesteś templariuszem.
To prawda.
A więc jesteś też kłamcą i oszustem. Zupełnie jak twój pan. Gdzie on jest? Co zamierza?
Przysięgam, pragnie tylko pokoju.
Gówno.
Jego czyny są dowodem. Chrześcijanin na pogrzebie muzułmanina. Pragniemy położyć temu kres.
No.
Tylko dlatego, że wam tak wygodnie.
Dobry pomysł, bardzo, naprawdę.
Ale nasz cel jest szlachetny. Zjednoczymy ten kraj pod naszym sztandarem.
Zjednoczycie siłą. Chcecie zrobić z nas niewolników.
Tak będzie najlepiej.
Nie, nie będzie.
No, no.
I póki żyję ja i moi bracia, nie uda wam się to.
A, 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 a. I nikt tego nie zauważył, co jest najlepsze.
Lepiej odchodź stąd.
Wiem. Haha, nic się nie stanęło, nic się nie stanęło.
A strażnik był i gówno go to obchodzi.
Co, chyba podsłuch?
No teraz idź po słuch.
Bo jak będzie ciukanie miliona ludzi, to za dużo zabawy jak na, na jeden wieczór.
Nie wolno ci tu być. Odejdź.
O, jak coś polepszył mi się stan zdrowia, chociaż nie wiem, kiedy ten film jest.
No mi też, prawda.
Więc mam już więcej H P i się czuję lepiej.
Ja też. I nie brałem żadnego pieprzonego syropku z cebulką.
No. O, gonią mnie.
E, gówno w dupie ma.
Ciekawe, co go wystraszyło.
Serio? Musieli mnie wykryć? Jakim cudem?
Gówno w gaciach ma. O, no.
Chodźcie.
Wchodzi ktoś? Tam jest siano.
Dobra.
No szkur. Teraz wlazi, teraz wleźli.
Ej, ja naciskałem shifta, a nie wy.
Skocz na tamten budynek i dopiero z nimi, wiesz.
Próbuję, ale... Możesz ty. Dwa healthy mnie zabrał.
Nie masz miecza.
Seks pięści. Upsi. Spadłem. <laughs> Co za debile. Tak, a jak oni sami spadną, to im nic nie ma.
No właśnie.
Wiem, ale mi... No, nieważne.
Teraz ich odpychaj. No.
Kaçmasına izin vermeyin.
Eee.
Kaçman fayda.
Aha, auć. A już kogoś zabiłem.
Weź normalny miecz, bo ma więcej.
Dobra, pierwsze uciekniemy trochę.
O, i tutaj.
Na drabinkę. I teraz it's time to. No.
No, plecami najlepiej.
Ach, no, kurde.
Ty.
Zrobił odpchnięcie. Leć! Kurde. Co za Fiutenstein.
Swojego.
<laughs> Z łuku. Dobra. Bo widzę, mnie zabijają. Czas uciekać.
No, czekaj, ja ci po nakieruję. No, w lewo, w lewo. Na górę.
Do sianka. Prawdopodobnie dłuższą drogą. I znowu wyjdę tamtędy. No, git Maryna. Ojoj, zgubiliśmy go w promieniu dziesięciu metrów. O.
No, ciekawe gdzie on jest.
Pewnie się schował gdzieś w domu.
I wyszedł. Nie, to już nie on.
Na pewno to nie on. No, właśnie zauważyłem.
No na dół, co?
Kabim!
I, i tutaj jest podsłuchiwanie.
Tylko gdzie? Na dole chyba.
I kradzież to jest, to jest kradzież.
Ten?
Nie.
Ten?
Nie.
Ten, ten no.
Usiądź na ławce i namierz cel.
Ach! Gdzie oni tu ławkę widzą? Ah.
Widziałeś ich?
O!
Trzeba było nacisnąć E.
Nie, ale słyszałem, co mówią. Czy to prawda? Krzyżowcy w Jerozolimie? To prawda.
Nie.
I?
Gówno.
Inni niż pozostali, dobrze ubrani, przynoszą drogie dary.
Patrz, trzech rozmawia. To, czy to będzie podwójna
Nice.
Powinniśmy uwolnić ich od tego brzemienia.
kradzież? Ale nie widzę, nie widzę tych torebek.
Rozbili obóz przy Dawidowej Cytadeli w pobliżu cmentarza. Będą na pogrzebie?
To chyba jak coś to ten, bo ma jakiś pas.
Najwyraźniej. A więc odwiedźmy ich obóz, gdy oni będą żegnać zmarłego.
Aha, powiadasz.
A, czyli to nic, to tylko...
Podsłuchnięcie. Teraz kogoś trzeba killnąć.
Znaczy nawet szybko to poszło.
It's killing time! Muahahaha.
To z pacebarem biegnij.
Ja ta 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 ja ta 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 ja ta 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 bam!
Ja to ta, ta, ta.
Hop zaza, hop zaza, hops, hops, hops. I pode mną. Kliknięcie. Zawsze, zawsze jak naciskam shift,
No, to ten, co go wtedy widziałem.
Pokój z tobą, mistrzu.
się boję, że...
Widziałeś w mieście tych nikczemnych templariuszy?
Pięć minut.
Kazano mi zabić tylu, ilu zdołam przed pogrzebem twojej ostatniej ofiary, Majadina.
Aha, to dużo zabawy. Uuu.
Z pewnością na moim miejscu rozprawiłbyś się z nimi w mgnieniu oka. Szukając templariuszy dużo się dowiedziałem i podzielę się z tobą informacjami, kiedy wrócisz.
No więc... <sighs> Chyba ich trochę posrało.
Co prawda, to prawda.
Mission Impossible.
Nie, proszę, nie odchodźcie, tylko parę monet, proszę.
Templariusze?
Proszę, nie
Tak.
No.
możecie mnie wspomóc, jestem biedna, chora i głodna.
Yy, weź przerwij na chwilę escape, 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 no.
Z W. Dobra, J
Błagam, tylko parę monet.
Pewnie będzie oj dużo zabawy, pewnie będzie ponad pół godziny z zabawy z tym gównem.
Proszę tylko o parę miedziaków. Proszę, nie możecie mnie wspomóc, jestem biedna, chora i głodna.
Czekaj, daj mi go zabić.
Błagam pani, umieram z głodu. Potrzebuję paru groszy na jedzenie.
A, jeden z pięciu. A, bo jest ich pięć.
Czyli na każdego musisz mieć co najmniej minutę.
Aha. Dobra, to już mam nadwyżkę plus dotarcie. Mhm, aha, spoko, spoko. To już średnio to widzę, średnio. I na debila. Jakiś problem.
Ja bym się wkurwił.
Ciekawe, czy coś się komuś nie stało.
Dobra, tutaj nikt go nie widział, więc go szybko dziabolimy.
Też szybko do tych... O.
Teraz tego.
No.
Nikt chyba nie widzi. Więc teraz idziemy szybko do następnego. No i chujnia z grzybnią.
Akurat tutaj musiał stać ten templariusz.
A mno musi.
Tu. No ale nie, wstali.
Wszyscy stają po kolei.
Proszę, niech mnie ktoś
A co się stanie, jak wejdę na wieżę?
Nie wejdziesz tędy.
Tędy jest wejście, ale otoczyło mnie milion grubasów, pasztetów. Ciekawe ile razy będę musiał tych...
W, w szyszkach.
Ciekawe ile razy będę musiał tych samych zabijać.
O.
Padłeś, powstań. Powerade pewnie zażywali.
Właśnie, wejdź na wieżę, przejmij punkt.
I skocz do sianka. Spokojnie, asasinku, klik. No, piękne widoki. Taki zepsuty budynek, czego go nie naprawią? Szkoda im na...
Bo pewnie mają to w dupie.
No. Szkoda im na marmur.
Prezydent jakiś taki nie tego.
Hop, siup. O, patrz, jakiś łuk. Aha.
A co to jest łuk?
Nie wiem.
Ty, może zrób to zamiast zabijania. Co?
No, lecę do łuku, panowie i panie. No, powiadam, do łuku idź. W górę. I jeszcze. Szybciej. Los. Tam jest jeszcze...
Za te krawędzi nie da się złapać, a on się łapie jakimś cudem.
Zobaczmy, na czym ten łuk polega. Może szybciej się go zrobi niż inne badziewia. No, przez pudełko najlepiej, a co tam?
Tak przez co.
Nie powinien zachowywać się jak dziecko.
Oj, oj, oj.
<laughs> I usiadł.
Próbuję osiągnąć.
O, jest tutaj ten.
O, dobra. Idę do ciebie, asasinku.
Altair, przyjacielu, musisz mi pomóc.
To szubienica je.
No.
Malik kazał mi zabić kilku łuczników w okolicy, żeby ułatwić poruszanie się naszym braciom.
A!
To jest takie proste.
Normalnie nie sprawiłoby mi to problemu, ale wszyscy są nerwowi z powodu pogrzebu. Straż wystawiła najlepszych ludzi do utrzymywania porządku, a ja po prostu nie dam im rady.
Mów do ręki.
Pragnę cię prosić o dwie rzeczy. Zabij łuczników i nie mów Malikowi o mojej porażce. W zamian zobaczę, czego zdołam się dowiedzieć o planach Roberta.
Okej. Okej. To to proste, albowiem użyję. Więc jakby było ich piętnastu, to akurat by starczyło.
Chyba. Złap.
O, mhm. Aha, Michael Jackson normalnie. Dobra, w dół. O, na szczęście czas jest nieograniczony, więc na spokojnie można sobie hasać po budynkach i zdejmować ich niczym snajper. Rozkładamy tu swoje A W P. Serio? Serio? Oh my gosh.
Tak, usiądź tu.
Lecę. Sorry, właśnie mnie wykryli i właśnie mnie odkryli.
To może być trudne.
To oni nawet mnie nie zauważyć nie mogą. Już?
Tak. No pstryk.
Pomóż mi rozprawić się z łucznikami, bo nie wiadomo, co Malik mi zrobi.
Dobra, mam to w dupie.
Bo nie wiadomo, co Malik mi zrobi. Nie wiadomo. Nie wiadomo. Hello. O chuj.
Is good. Jeden z czterech. Jeszcze dziś. Jakoś do tamtego, a to, to raczej nie powinno być problemu. Prawdopodobnie jak oni mnie zauważą, to już mam przesrane. Więc trzeba tu powoli, ostrożnie.
Ale takie, teraz to takie bardzo trudne.
No niestety nikt nie dosłyszał.
Jeszcze jeden łucznik.
Który jest? Gdzieś na moim poziomie?
O tu, w tej wieży. W tej wieży.
Ach.
Kamera pieprzona. A nie. Tam. O tu.
No i git Maryna.
Tak oj, wypadł mi nóż, tak pstyk.
No, wiecie.
Tak jakby opuścić swobodnie nóż z góry i tak w głowę się wbił.
Jesteś... Tak, ups!
Tak.
Trzymacie trzema palcami za rączkę i ups, wypadł mi na główkę.
Jestem ci dozgonnie wdzięczny za pomoc. Malik nigdy by mi tego nie wybaczył.
Nie ma za co. Spoko.
Oto czego się dowiedziałem.
Oddaj noże.
W moim przypadku atak wprost na cmentarz nie miałby szans. Za dużo strażników.
No co to za gówno jakieś zepsute. O, lampka.
Zamiast tego wmieszałbym się między uczonych, którzy na pewno tam będą.
Za dużo bieli.
Może nie jest to najprostsze podejście, ale na pewno bezpieczniejsze.
Było co? Lampa się świeci jak jest dzień? Dziwne.
No, no.
O, już mogę do biurka asasinków, więc poprujemy do biurka asasinków. Biurko asasinków nadciągam.
No, dowiemy się pierdół i kunic.
No i the end. Gotta go fast. Gotta go fast.
Tak.
<laughs> Sonic.
Moja rodzina choruje.
Trolelelele.
Macie trochę Mnie paroma monetami.
<clears throat> To była jakaś modlitwa ich? Coś przy pieniędzy. Ach, no. <clears throat> Biegnij więc, asasinku. To jest do odkrycia. Jebać. Zrobiłem, co miałem zrobić. Ach!
Reszta mnie gówno obchodzi.
No.
Może.
Dokładnie. Tyle musiałem pruć od tego miejsca, żeby cokolwiek zrobić, ale nie.
Czego...
Po co ktoś miałby to robić?
Dobrze, że żaden strażnik nie, jest, nie stoi na mojej drodze. Bo już by mnie gonili, by coś zaczynali się sraczkować, że to aszaszyn, łapać go.
Nie wolno ci tu przebywać.
A no to patrz. Hopsasa.
O, złapał się.
Dobre wieści.
Tylko je...
Nie rozumiem, co on próbuje osiągnąć.
O.
O!
E, najprościej.
Fajnie, y, to było na tym samym poziomie. To on by się nie chciał złapać.
No. No właśnie. I klik. Zawsze jak naciskam shift, to się boję, że zaraz wywali. Elo, Rafiku.
Roznosisz woń sukcesu, bracie.
Dowiedziałem się wiele o naszym wrogu.
A więc podziel się swoją wiedzą. Zobaczmy, co możemy z nią zrobić.
Teraz daj kogoś zaciukać.
Robert i jego templariusze kroczą swobodnie po mieście. Przybyliby pożegnać Majadina, będą na jego pogrzebie, a więc i ja tam będę.
Machadin.
Dlaczego templariusze chcą być na jego pogrzebie?
Albowiem.
Nie znam jeszcze ich prawdziwych zamiarów, ale wkrótce wyciągnę od kogoś zeznania. Sami mieszkańcy są podzieleni.
No.
Wielu chce ich głów. Inni upierają się, że przybyli tu, by negocjować pokój.
Pokój?
Ta.
Mówiłem już. Tak twierdzili też inni, których zabiłem.
To by oznaczało, że są naszymi
On ma miecz z papieru.
Mhm.
sprzymierzeńcami, a mimo to ich zabijamy.
Tak jak ubranie.
Nie daj się zwieść, nie jesteśmy tacy jak oni. Może i mówią, że mają szczytne cele, ale dążą do nich nie przebierając w środkach, a przynajmniej tak mi mówił Al-Mualim.
No, no.
Baletnica, kurwa.
Więc jaki jest twój plan?
Pójdę na pogrzeb i spotkam się z Robertem.
O.
Im prędzej, tym lepiej.
Garnierem też. Daj mi te piórko. Spotkam się z Robertem. Fajne spotkanie z piórkiem.
Niech los sprzyja twemu ostrzu, bracie.
Alright.
Maliku, nim odejdę, jest coś, co chcę ci powiedzieć.
To Malik, nie Rafi.
Więc mów.
A taki sam.
Byłem głupcem.
Normalnie bym się nie kłócił, ale o co chodzi? O czym ty mówisz?
Przez ten cały czas ani razu nie powiedziałem ci, że mi przykro. Byłem zbyt dumny. Przeze mnie straciłeś rękę. I Kadara. Masz prawo być wściekły.
Nie ma ręki?
Nie przyjmuję twoich przeprosin.
Nie widziałem. Weź inną kamerę.
Rozumiem.
Nie, nie rozumiesz. Nie przyjmuję przeprosin, bo nie jesteś tym samym człowiekiem, który poszedł ze mną do świątyni Salomona.
No chyba nie ma ręki.
A więc ty nie masz za co przepraszać.
No.
Maliku,
No nie ma.
Być może, gdybym tak ci nie zazdrościł, byłbym ostrożniejszy.
Lel.
Wina spada również na mnie.
nie mów takich rzeczy.
Stanowimy jedność. Powinniśmy dzielić się bólem porażki tak samo, jak chwałą zwycięstwa. W ten sposób stajemy się sobie bliżsi, silniejsi.
No. Nadpobudliwy asasyn.
Dziękuję, bracie.
Odpocznij, jeśli musisz, Altairze. Musisz być gotów na to, co nadchodzi.
Kadzidło.
Marihuanen musi być rozpylanym.
Dobra, to ja wyjdę.
Przewijanie pamięci do późniejszego wydarzenia.
No i za ten czas z tego oto miejsca, ludzie, będę się z wami żegnał, więc subskrybujcie, łapkajcie w górę, dobra komentarze was proszę i zachęcam was do oglądania moich innych filmików z tego gry, innych gier, w tym czasie się z wami żegnam.
I też z wami żegnam, cześć.
No, nara.